Objętość graniastosłupa. Oblicz objętość poniższego graniastosłupa prawidłowego. Prawidłowego, czyli w podstawie mamy trójkąt równoboczny, czyli tu jest 4, tu jest 4, tutaj też będzie 4. A wszystkie te krawędzie boczne są prostopadłe do podstawy, czyli 3 jest naszą wysokością graniastosłupa. Wzór na objętość graniastosłupa to pole podstawy razy wysokość. My w podstawie mamy trójkąt równoboczny. Wzór na pole trójkąta równobocznego a kwadrat pierwiastków 3 przez 4. Słuchajcie, jeżeli ten film Wam się podoba, napiszcie miły komentarz, może zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, bo mnie to bardzo, bardzo cieszy i motywuje do nagrywania tutaj dla Was dalej, a teraz kontynuuję zadanie. No to co? A to 4, czyli piszemy 4 do kwadratu, pierwiastek z 3 przez 4, jeszcze piszę, no i razy 3. No to co mamy? 4 do kwadratu, no ten kwadrat z tą czwórką się skróci, będą 4 pierwiastki z 3 razy 3, 4 razy 3, 12, pierwiastek z 3 przepisujemy, jednostkę, centymetry sześcienne też musiałam napisać. I dajcie znać, czy film Wam się podobał i czy nagrywać dalej.